Nam jako Zamek Golubski wiadomo, że w godzinach późno wieczornych, czyli po dwudziestej drugiej, około dwudziestej trzeciej, yy, przybyło dwóch młodzieńców na Zamek Golubski i w pewnym momencie podjechała karetka pogotowia i ochroniarz w związku z tym się zainteresował. Potem się okazało, że jeden z, z kolegów no, jest przytomny, czy częściowo przytomny na trawniku przed Zamkiem Golubskim obok armatki takiej niedużej. Z tego co wiadomo, to musiał, na tyle był w takim stanie, że zabrano go do szpitala do Brodnicy. W szpitalu były jakieś leczenia takie czy inne, których my nie znamy i się okazało, że ten człowiek, ten młody człowiek zmarł. Jak tu się stało, co się stało, czy, czy pod wrażeniem tego, że, że mu się ta rufa ruszyła i, i do, doszło do jakiegoś no, wewnętrznego działania organizmu. O wszystkim wie na dzień dzisiejszy policja i prokuratura. Nasza wiedza jest w tym zakresie prawie że znikoma. I jest monitoring, natomiast z tego monitoringu widać tego kolegę, który był w jasnej czy białej koszuli, który tam wstaje, siada i tak dalej. Natomiast nie można na dzień dzisiejszy takim gołym okiem odczytać, co tam się wydarzyło. Natomiast przekazujemy to policji, policja na pewno będzie analizować dokładnie. W tym miejscu, no, bez względu na to, co się stało, jak się stało, to jest młody człowiek i wyraza, wyrazy współczucia i kondolencje składamy na ręce rodziny i wszystkich młodych ludzi przestrzegamy. No, no, przy, przy, nie wiadomo, nie wiadomo, co się stało, ale nie ma człowieka i to jest naj, najgorsze.